Witajcie w kolejnym odcinku przeróbki rozrzutnika na przyczepę. No prościej z rozrzutnika przyczepę zrobić niż na odwrót, z przyczepy rozrzutnik, ale i tak nie jest lekko. Wybiłem już co prawda tego trzpienia, co nie chciał wyjść. Burta założona, ale pozbyłem się takiego elementu, bo się nie chciała domykać. No próbowałem trochę dociąć, ale kurde, widzicie, Bosch uciekał na wszystkie strony. Nie robota. Teraz się domknie? No nawet, nawet. Tu jest na styku. Ale to spod kąta się wytnie. No cóż, no tu musi tak być. Czymś się zastawi. Zapięcie burty to będzie fest. Ale wszystko z materiałów odzyskowych, to się liczy. O właśnie, o to chodziło. No to się ładnie w palcach kręci. No i się będzie trzymało taki zaczep. Wystarczy poluzować do góry, z powrotem dokręcić. Przecież to się będzie trzymać. No tak się tym wszystkim zająłem, że nawet nie zwróciłem uwagi na ten śmieszny, fajny zaczep. Zrobiony. To jest przecież kawałek takiego kurde wałka dospawanego do burty. Taś, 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 taś. Ale nie wiem, co zrobić z tymi skosami, bo mi to wszystko, jak widzicie, tak średnio idzie. Ten by pasowało zlikwidować, bo jest bardzo duży. No ten z tyłu to pal licho może. To się trzyma. Dziadostwo. Poszło.
A! Zawiasy były zastane. Jejku. Myślałem, że się wcale nie otwiera w pewnym momencie. Że tak kiedyś zrobiłem. No ale nie, no tak się robić nie powinno. Fachowa robota tu jest zrobiona. Takie coś zrobić, tego jest aż 4 na długości. Chętnie bym to zostawił. To jest mocne. Dać tylko tutaj jakieś ten coś i... Nie, już się nie ma tego zdrowia, co się miało 20 lat temu. Odpuszczam. Nie, no nie może tak być. Przecież to tragedia będzie wyglądać. Będzie się tam wysypywać. Trzeba ciąć z blachy. Za gruba ta blacha, nawet szkoda tego brać, kurde. Mam taki kawałek blachy na prywatnym złomie. Wydałoby może 172 cm. Kto wie. Nie wiem, czy taki dzień, czy coś. Już miałem dość, ale trochę przemyślałem sprawę i pojechałem po ładny pasek blachy. Ledwo zdążyłem przed zamknięciem, ale dostałem 21,5. Ale jest tak. Tu jak dam nie 14, tylko 13, to mi jeszcze wyda na to, żeby ładnie zrobić. Po co tu ma być takie kurde dziadostwo? To tu jest 7. Po tej stronie jest 8. I akurat te 8,5 się zgodzi. Będzie jak złoto. Także nieco humor mi się poprawił. Także cięcie jest, linijka, żeby odrysowywać jak ciąć. A jeszcze całkiem, żeby było luks, to jak to będzie dobrze szło, to odpalimy grilla, bo kupiłem trochę, kurde, mięska. Palimy grilla, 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 dziś palimy grilla, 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 tu palimy grilla. I taka perspektywa zmienia wszystko.
Tu sobie jeszcze wymierzę. Tu sobie jeszcze wymierzę 170. Kurde. Wolę, jak już mam taką porządną blachę, przynajmniej ładną, żeby nie było jakiejś szczeliny paskudnej. A z kosami się nie przejmuję, bo mam inne przyczepy do wożenia przykładowo snopków, bo to głównie snopki się gorzej, kurde, układa, jak jest ten, jak są skosy. Ale przy zbożu to tam. To przecież będzie robić za taki mobilny sąsiek, magazyn na zboże. Wiecie, najgorzej, kurde, jak się jedzie coś kupić, no to wiadomo, wydać pieniądze. To też chodzi o czas, taki wyjazd, jak się jeszcze samemu działa, to jest największa strata. 173. O, wymiarowo idealnie. Będzie pięknie. A nie jakby to wyglądało, jakby było, kurde, to. Albo jakieś bym wziął zardzewiałe inne kawałki, no to kurde. Szczelności rzepakowej to mieć nie będzie, ale zbożową, jak się pouszczelnia, to jak najbardziej. No to za te udane wymiary, wasze zdrowie. Znoszę powoli na przyczepę wszystkie graty. Powiem tak, ładniej by było, jakby tu ta blacha się nowa połączyła z tą starą, ale nie mogłem tak zrobić, bo by mi brakło po tamtej stronie centymetr, kurde, no. Tam, że jest takie wgłębienie, to się młotkiem stuknie od dołu przyczepę i się powinno, i się połączy. Ale na razie czyszczę tutaj starą blachę. Rozwinąłem przewód do końca, do spawarki, bo już właśnie nadszedł ten czas, żeby to przysmarkać. Lekko spod kąta, wyczyszczone. Tu nic się więcej nie zrobi. Nie. 120 może. O kurde. Kurde, za mało znowu.
O kurde. Ja wiem, o co wam chodzi, żeby tam zboże przecież nie wpadało między te, nie? Dlatego tak stukam. Ale tu myślę, żeby jeszcze zalepić, bo ta dziura tu jest za duża trochę. Lekko coś przysmarkać, został kawałek blachy przecież. Ale wygląda to luks. No tu by można było jakimś gwoździem czy czymś też zasmarkać, albo też kawałek blaszki dać. Pomyślimy, grilla zapalmy. No nie ma jak zjeść w miejscu pracy, nie? Jarek, Jarek na przyczepę go. Nie, no bez przesady. No jak chcecie. Co racja, to racja. Po co z nim, po co schodzić tyle razy z przyczepy? Tu w róg go dam, gdzie nic nie będzie robione. O. 20 cm gdzieś na 3. Żeby tylko z jednej strony tak delikatnie smarknąć. Żeby dwa razy nie wchodzić, to idę po mięso. Uwaga, podano nam przyczepę. O, to to. Takie kurde detalki są najgorsze do roboty. Nie wiadomo jak to ustawić, czym podeprzeć, gdzie dać masę. No ta masa nie chyciła. Zmasowałem przy grillu. A obrócę chociaż za wcześnie. Nie wiadomo, czy później będzie czas. No to co na środku to już się zategowało. Chyciło. Można trochę młotkiem postukać.
Szczelność rzepakowa. Steki też już doszły, rozstawiłem po bokach, bo się lekko przypaliły. Ale tak powinno być. Dobrze wysmażone. Ławkę zrobić. Siąść i siedzieć. Aj, wyjąłem ten akordeon, ale dawno nie grałem. Kurde, to dużo nie nagrałem. Tylko się aby mięso przypaliło. Zaniosę go do domu. Tutaj zjemy tylko kawałek. Wiecie jak jest. Można dobrze zjeść, popić, pograć, pośpiewać, nawet na przyczepie. Tylko że przez ten czas już ta burta by była zrobiona. Jakby nie ten grill, nie akordeon. Ale w końcu wakacje. Także jeszcze raz, wasze zdrowie. Żeby materiał sypki mi tego tam nie wepchnął, nie? To z dwa takie tam kątowniki. Oczywiście nie takiej długości, tylko tam centymetr, dwa. Dobra robota, ale wszystko bez maski. Jarek, wzrok zepsujesz? No trudno się mówi. Nie ma nic za darmo.
Koniec tego spawania. Umyję się, pomaluję się. Będzie jak nowa. Teraz grilla zabrać, posprzątać wszystko, bo może być deszcz. Najważniejsze to elektroniczny sprzęt schować. A więc cóż, na dzisiaj to było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!